Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, bo 2 dni temu miałem kursy na spawanie. No i jak to wyglądało, jak to przebiegł ten cały proces pierwszego dnia. Przypomnę tylko, że TIG zdałem i teraz na migomacie zaczynam. No i zaczęło się od tego, że wiadomo, przyszedłem, papierologia, trzeba było wypisać dwa takie blankiety, jeden do lekarza, drugi tam już do tego ośrodka spawalnictwa. No i pan przyszedł, patrzy się na mnie, a ty co tu robisz? Ja mówię, jeszcze druga metoda spawalnicza mi została do zrobienia. <laughs> A, patrzy się na mnie, okej. No. No i papiery wypisane, każdy tam pozbierał, daliśmy mu. No. No i zaczęło się. Pan mówił w teorii o gazach, jak to tam wygląda w poszczególnych, to, co wybrał, nie? No, tam wybrali, byli tygowcy, MMA, MIG-MAG. No i wszystko to po kolei objaśniał, co, jak, z czym to się je. No, pierw w teorii mówił i po kolei tam pokazywał. Mówi, no dobra, no to teraz jak już znacie tą teorię, to zaproszę was po kolei. Pierw wziął tigowców, potem wziął na gazowe, potem MMA, no i na końcu na migomaty. Znaczy pierw na mig, na mag i na migomat. No. No i tam tłumaczy, tłumaczy.
I tak patrzy na mnie. A ja szukałem w domu czapki po prostu, bo wiedziałem, jakie iskry lecą, żeby po prostu włosów nie spalić. Troszeczkę nie mam zakoli. Ładnie fryzurka jest. Także szkoda by było to popsuć. No i zapytałem się córek, czy jedna mi odda czapkę, to jej kupię na wiosnę taką lepszą, nie wiem, z Psiego Patrolu albo coś. No i dała mi starsza córka taką różową czapkę. Gościu tak patrzy na mnie: <laughs> skąd ty masz tą czapkę? Ja mówię, no wziąłem córce ten, obiecałem, że kupię. No to wziąłem, bo nie szukałem, ale no, nic innego nie znalazłem, bo tylko ta czapka mi się rzuciła w oczy. No. No kurde, no ty jesteś agent, mi mówi. No. No i ten, no i tam wytłumaczył, jak to działa. No. Wytłumaczył wszystko, jak działa, jak się spawa, jak się ten drut wymienia, te parametry wszystkie. No, jak ciało ustawić, wiadomo, tam w wygodnej pozycji i tym podobne, bo musi być wygodnie, nie? No. No i jak tłumaczył, to cały czas mi na tą czapkę, tak mu to nie pasowało. No ale nic, no. Także tłumaczył dalej. Ja tam miałem taki troszeczkę uśmiech. Kurde bele. O, przepraszam, żona mi zadzwoniła. No i wracając do tematu, no i tak się uśmiechałem, bo temu przeszkadzała ta czapka. No ale wrócił i tak co się zerknął tak na tych wszystkich chopów, co ino tam na moja czapka tak zerkał, nie? No. Ale nic, ja tam troszeczkę taki uśmieszek. No. Miałem. No. No i jak wszystko wytłumaczył, to mieliśmy sobie usiąść, pobawić się parametrami. No i gościu powiedział, że jak nam się już będzie nudzić, to możemy iść do domu, nie? No ale po 2 godzinach do domu to tak trochę słabo, no ja przyszedłem się nauczyć, a nie wziąć, zawinąć się do chaty. No, ja mówię, kurde, jeszcze 3 godziny, to będę sobie spawać. No, będę sobie jechać. No. No i wziąłem tam takie źle pospawane tak, źle pospawane tak blachy. Tak chyba trzy obok siebie były, tak przespawane. No to wziąłem, mówię, zrobię sobie tak na początek, pobawię się parametrami, zrobię sobie tak parę kresek.
No, jedna, druga, trzecia. Mówię, pobawiłem się tymi parametrami, pozmieniałem tam. A w porównaniu do Tiga, no to jest prostsze, bo och, ale mnie coś tak zimno się zrobiło. No, w porównaniu do Tiga to tak troszeczkę, no, łatwiejsze to jest, bo w Tigu to jeszcze trzeba ten drut tak posuwać i przytykać do tej iskiereczki małej, do tego źródełka. No a tu to jest, no, prostsza sprawa, bo ten drut już jest w tym podajniku, nie? No. To mówię, no okej, no to mówię, jak tylko kazał się pobawić parametrami, no to są takie pół godziny. Mówię, no to lecimy dalej. Mówię, pójdę o krok naprzód, żeby to takie spoiny robić już takie konkretne. No to wziąłem drugą blachę. Tak. No i jechałem, nie? Najpierw sobie to przykleiłem, no i potem jechałem równo, ładnie, kreseczkę. Na koniec filmu spróbuję wam to pokazać, zmontuję, żebyście widzieli. Także z pierwszej lekcji jestem z siebie dumny, bo nie wychodziłem, że tak powiem, przed szereg, a bo to jest jeszcze dużo nauki przede mną, to cały czas człowiek musi się wprawiać w tym. No, zobaczymy, jak mi to pójdzie. To pierwsza lekcja. No, najgorsze będzie może nie wymiana butli, ale wymiana tego drutu spawalniczego, który jest w tym wężu. I ten, bo ten sam gaz to tam pół biedy. No. Tą butlę wymienić to jest pół biedy, ale ten drut to będzie najcięższa sprawa. No. Także mam nadzieję, że się nauczę, że mi się to skończy w czasie kursu. I poproszę pana, żeby mi po prostu nie pokazał, tylko ja sam to wezmę i spróbuję sam to zrobić.
Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No, najlepiej się uczy na metodzie prób i błędów. Znaczy no, żeby jak najmniej błędów było, a te próby, żeby były takie trafne na, że tak powiem, 100%. No, już się rozglądałem za robotą. To oferty pracy, no, fajnie płatne są. Wiadomo, ale trzeba będzie troszeczkę zainwestować. Ale wydaje mi się, że warto, no, żeby coś zyskać, trzeba coś stracić. Także jestem pozytywnej myśli i mam nadzieję, że będę zadowolony z mojego wyboru, bo drogi powrotnej do mojej pracy sobie nie wyobrażam. Chyba nikt sobie nie wyobraża. Już 10 lat to długo. No, a coś nowego robić to po tylu latach, jak ja poszedłem na ten kurs, to wszyscy możecie mi wierzyć, że taka odskocznia, no coś pięknego, coś pięknego. Tego nie da się opisać. No, coś innego do roboty. Fajna sprawa. Fajna zabawa. No, także każdemu polecam. No, postaram się za tydzień coś nagrać. Znaczy do tygodnia, bo w niedzielę chyba mam kursy. Także opiszę, jak to wyglądało na drugich zajęciach, tak pokrótce. No i na koniec filmu pokażę wam, jak to, spróbuję wam pokazać, posklejam ten film, jak ja to zrobiłem. No, także trochę tych blaszek tam miałem, ale mało zdjęć robiłem, bo skupiałem się na ćwiczeniach. Skupiałem się na tym po prostu, żeby się nauczyć tego, a nie fotogalerię robić, no, ale to dla was to wiadomo wyjątek. Zrobiłem tam parę zdjęć, pomyślałem. No. Także życzę miłego, długiego weekendu i do następnego. Zapraszam. Miłego dnia. Pa.